Hej, hej, witajcie, tu Ewa Kreatywnie. Moi drodzy, chciałabym Wam pokazać moje sierpniowe wakacyjne zakupy. Wiem, już dawno po wakacjach, już dobrze się zaczął rok szkolny. Ja niestety no, nie miałam wcześniej jakoś czasu, żeby nagrać Wam filmik, a słuchajcie, uważam, że, e, że fajne rzeczy kupiłam i chciałabym się podzielić z Wami gdzie i tak dalej, e, gdzie udało mi się wszystko kupić, a słuchajcie, byłam w sklepach, w których nie byłam nigdy, miałam okazję być w stolicy i odwiedziłam Scrapbooking Shop. Słuchajcie, niesamowite wrażenie na mnie e, zrobiło wnętrze. Te prace, które wiszą, te layouty, które wiszą na, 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 na ścianach. E, niesamowite, mi, niesamowicie miłe panie e, i bardzo się cieszę, że, że tam wstąpiłam. E, nie kupiłam wiele, bo akurat miałam troszkę ograniczony budżet, ale, ale też kupiłam e, coś, czego bym sobie chyba nigdy nie kupiła tak stacjonarnie, będąc, no nie wiem, <laughs> gdzieś indziej albo online nawet nie zamówiłabym. Bo kupiłam sobie, jak widzicie, bloczek Primy Marketing, trzydzieści arkuszy, piętnaście na piętnaście, taki wakacyjny i słuchajcie, troszkę go przeżywałam, <laughs> bo kosztował trzydzieści osiem złotych, ale, ale stwierdziłam i dzięki Aniu za, <laughs> za to, to wsparcie, tak, i, i tłumaczenie mi, że no w końcu to wakacje, no to będzie, będzie przeznaczenie tego, tego bloczka na album wakacyjny. Nie wiem, kiedy będzie <laughs> ten album, ale bloczek jest. I słuchajcie, no bardzo, bardzo duży wybór, dużo rzeczy promocyjnych, e, e, są e, różne rzeczy. Zresztą wiecie, czy na stronie będąc, czy, czy, czy właśnie odwiedzając sklep stacjonarnie, jak macie możliwość, no to wiecie, co tam jest. Ja jestem zachwycona tymi pracami i w ogóle tym, że, że po prostu można wejść i oglądać i po prostu <laughs> dotykać tego wszystkiego, tych papierów, tych, tych rzeczy. Ach, magia. No dobra, bo się bardzo rozczuliłam, wzruszyłam, ale to fajnie sobie przypomnieć wakacje w środku <laughs> już prawie września. Okej, bloczek ma sześć podwójnych, pięć pojedynczych, chyba jakoś tak. W każdym bądź razie ja Wam pokażę. Bardzo delikatne kolory, takie fajne letnie wzory. Tutaj mamy drugą stronę. Ach, to są tą stronę kraby.
Bardzo ładne grafiki, delikatne, tu muszelka, świetne. I tych, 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 tych arkuszy jest chyba sześć. Kolejny arkusz to też jest taka mapa i na tym są różne elementy. A z tyłu, a z tyłu jest coś takiego. Pokażę Wam do góry nogami, bo to i tak słabo <laughs> widać, to mam nadzieję, że nie przeszkadza Wam to. Dalej coś takiego. To jest fajne, że te paski są tutaj. A ja je wykorzystam ja mur, mur, na murbeton, bo ja lubię takie rzeczy zbierać i wykorzystywać. Tutaj mamy taki arkusz. Też sześć, sześć takich kart. A z tyłu, oj, z tyłu to są paseczki, ale też taka delikatna mapa. Bardzo fajne. Tu mamy taki. Był duży wybór tych, tych bloczków. Niektóre były przecenione. A w ogóle trochę rzeczy było przecenionych. Mnóstwo różnych właśnie tych kwiatków, primy. Naprawdę, no mega fajne. Tu też takie paseczki na mapie. Tu mamy mapę i takie, takie tutaj na rogu kompozycje. I to z tyłu ma takie rośliny. Bardzo delikatne wzory, bardzo fajne. Ok, a tu mamy coś takiego. Coś podobnego jak na początku te karty. Mogą być do wycięcia jako, jako tam tagusie. I to jest ostatni zestaw sześciu. I z tyłu są takie kwiaty. Także bardzo ładny, ciekawy, oryginalny y, bloczek. Będę wspominać te wakacje na pewno. trzydzieści osiem złotych w każdym bądź razie, no. Dobra, jest. Fajny, fajny bloczek, naprawdę. Już to przeżyłam. <clears throat> I słuchajcie, jeszcze tam w Scrapbooking Shopie kupiłam sobie, przepraszam za szelest, ale jakoś się nie rozpakowałam. Yy, kupiłam sobie tak. Piątek trzynastego Sunshine zero siedem, to znacie, do wycięcia elementy wakacyjne, takie coś. Yy, Mintay by Karola, Berrylicious. Mam, kupiłam to, tą kartę, ale, ale mi się bardzo, bardzo podoba i, i kupiłam jeszcze jedną. Yy, tutaj Mintay by Karola Paradise zero sześć. Takie karty. Bardzo ładne. Bardzo ładne. A z tyłu to wygląda tak.
I Mintay by Carola Paradise zero dziewięć z elementami do wycięcia. Aż miło popatrzeć. Tak zimno się zrobiło, że aż miło popatrzeć na takie, takie piękne letnie rzeczy. I kupiłam sobie napisy po polsku. Piątek trzynastego, Truly Yours zero osiem. I to to ślubne takie, urodzinowe. Z tyłu to wygląda tak. A tutaj Soulmate zero osiem. Taki zestaw też po polsku napisów. Różne męskie takie tatusiowi, dziadkowi, kocham cię. A z tyłu takie coś. Także to jest Scrapbooking Shop. Kolejny sklep, jaki odwiedziłam, to był Tiger. Naprawdę malutko, bo kupiłam sobie nożyczki, świetnie wycinają, za trzy złote chyba. I taką taśmę washi. Ja je lubię, ona jest plastikowa, ale naprawdę fajnie się przykleja i fajnie wygląda na, na różnych ozdobach. Także coś takiego, to Tiger, to naprawdę niedużo. Byłam też w Empiku. W Empiku była jakaś tam e, promocja. W tym Empiku to też jest dziwnie czasami, bo, e, bo w jednym czasie w dwóch sklepach w, w odległości powiedzmy pięćdziesięciu kilometrów e, są naprawdę różne y, rzeczy i różne wyprzedaże na tych rzeczy. Oj, różne wyprzedaże. Po prostu y, będąc dzisiaj y, w mieście A, a widzę inne rzeczy niż będąc jutro w mieście B. O, coś takiego. Wiecie, o co mi chodzi. Także, także tak, skusiłam się na pompony. Ja tutaj y, koło mnie w Empiku nie było takich taśm. To są mniejsze, to są troszkę większe, białe, a to błękitne takie dwa metry pomponiki. One pięć złotych, a kupiłam je za dwa pięćdziesiąt. Także bardzo fajnie. Kupiłam tylko dwie paczuszki, no nie wiem. No tak wzięłam i już. Zawieszki też była przecena pięćdziesiąt procent, dziesięć złotych. Nie wiem, dawno nie byłam w Empiku w ogóle, nie wiem jak teraz jest w ogóle, czy są jakieś wyprzedaże. To są takie letnie tagi, jest ich dosyć sporo. E, tutaj widzę, że to są e, po kilka sztuk z danego wzoru. Tu mamy coś takiego, fajna kaseta. Tu mamy takie z serduszkiem i z tymi liśćmi monstera.
A tu mamy ananasa i takie paseczki. I do tego są sznureczki. Fajny zestaw, dwadzieścia cztery, także bardzo fajne, podoba mi się. Powiem Wam, że nie oglądałam tak dokładnie. <clears throat> Tutaj mamy karty do journalingu, też z dwunastu złotych były przecenione na połowę, czyli sześć złotych. Tu są takie wzory właśnie letnie, karty duże i karty małe. Bardzo fajne, żywe kolory. O, to tak. Kupiłam sobie też taki inny zestaw, też, też przeceniony. Tutaj może Wam pokażę. Nie widziałam tutaj koło mnie w tych empikach, które jestem, tych akurat kart też. Także fajnie, że mi się trafiła jeszcze przecenione. To też był przeceniony bloczek, bloczek papierów. Ja lubię papiery z, z Empiku. On kosztował tam też pięćdziesiąt procent z ceny chyba czternaście czy piętnaście złotych. Tu jest dwadzieścia wzorów, czyli dwa razy. Troszkę się błyszczy. Tu paseczki. I takie. To jest fajne. To też. To jest takie. <laughs> Błyszczy się fajnie. Tu są jakieś literki i ludzie, napisy, jaskółki, takie jak akwarelowe wzory, tu coś takiego. A tutaj takie coś. I jeszcze paseczki. I takie coś, taki letni, ale niektóre wzory po prostu do wykorzystania na inne okazje. Także taki zestaw w Empiku. I jeszcze bloczek taki większy, bo mam taki mniejszy jakiś, a, a, a takiego akurat nie miałam. Też przeceniony z piętnastu był. Także nie wiem, jak teraz jest w Empiku. Yy, może akurat są jeszcze jakieś promocje, także, także możecie zajrzeć. Ja wtedy byłam jeszcze w sierpniu. No ale tak jak Wam mówię, nie zdążyłam. No nie miałam kiedy nagrać, <clears throat> więc nagrywam dziś w połowie września. <laughs> Okej, byłam jeszcze w Paper Concept. To sklep, który mnie również bardzo zachwycił asortymentem, cenami i bardzo mi się podobało. Byłam tam dwa, trzy razy. Kupiłam po parę rzeczy każdego razu i, i tak. Kupiłam sobie Magic w bardzo fajnej cenie, niecałe trzy złote.
Tego nigdy za wiele. Kupiłam sobie, słuchajcie, dziurkacze. Nad, dziurka, nad dziurkaczami to się tam po prostu wręcz modliłam. Przez dwa razy była moja córcia, to już tam obrażała się <laughs> pięć razy. Ale tutaj yy, kupiłam sobie takie dwa dziurkacze. To jest trzy i pół albo trzy i siedem centymetra, a ten jest pięciocentymetrowy. Nie mam takiego, także będę miała. Fajnie wycinają. Zresztą znacie, yy, to są z D P Craftu dziurkacze. Dalej kupiłam sobie kółeczka, takie duże, bo nigdy nie było. One są cztery złote. Zaraz. Nie wiem jakiej to średnicy, ale, ale są takie duże. A za cztery złote to naprawdę fajna cena. To w Paper Concept cały czas. I takie rób to, co kochasz. Skojarzyło mi się ze skrapowaniem. I to cena dwa dziewięćdziesiąt za dwie takie jakby tekturki z tej firmy. Bardzo fajne. Kupiłam sobie foamiran. Były różne kolory. Ja wybrałam sobie taką zieleń do liści. Może będę wycinać, może nie. Taki kremowy. One były około trzech złotych, czy tam ileś. Taki żółty i to jest taki jak biały, ale taki bardziej kremowy. Do kwiatków. I to. Ten żółty jest taki grubszy a, i zielony. A te są na przykład takie cieńsze. No nie wiem. Zobaczymy. Na razie leżało i czekało na swoją kolej. To tak. To są takie A cztery. Kupiłam sobie takie zestawy kryształków, dosyć spore, po trzy złote z firmy Paula. Także byłam zdziwiona, że w Paper Concept takie również są. Nawet się nie przyjrzałam, że te to są takie, zobaczcie, one są takie, no nie takie jak te. Fajne. Do środków, na środki kwiatków. Świetne. I sobie kupiłam pojedynczych e, kart, takich do wycinania, bo lubię takie. Z różnych tu kolekcji w zasadzie. E, z piątku trzynastego i z Mint by Karola. Tu sobie kupiłam Lovely Day zero sześć. <coughs> Takie coś. Takie wakacyjne Marina zero sześć. Bardzo ładne kolory. Wzory też super. O, z tyłu są takie. Tutaj mamy Paradise zero sześć. To już taką kartę chyba miałam. Ale co tam. I tutaj tak, te elementy zero dziewięć Paradise. Tutaj mamy Celebrations zero sześć na urodziny, czy na ślub nawet taki torcik. Coś takiego. I tutaj takie karty wykończone. Tutaj do kolekcji Berrylicious zero dziewięć ten arkusz z kotami i do tego zero sześć ta, te karty. I tutaj. I teraz Bloomville. Bardzo podoba mi się kolorystyka tej kolekcji, wzory. Bardzo ładne. Mam już taką kartę, ale to wcale nie przeszkadza mieć jeszcze. Tutaj mam jeszcze Bloomville zero dziewięć. I tu są takie wianek, rower, latar-, latarenka, czy jak to się tam nazywa, bukiecik ładny. No bardzo ładne te kolory. A tu jest takie groszki. A tu mamy Awakening z piątku trzynastego, zero pięć. Karty spodobały mi się. Wzory. Z tyłu takie żółte, troszeczkę jakieś stemple, napisy. I Awakening zero siedem. Tu już pisanki, bardziej tak wielkanocnie, wiosennie. Będzie jak znalazł.
Takie coś. I kupiłam bloczki. Były po dziesięć złotych, oprócz chyba jednego, nie powiem Wam którego, za piętnaście. Także yy, fajna cena w tym Paper Concept. Yy, zresztą ci, którzy kupują, to wiedzą. To jest yy, Mintay by Karola Paradise. No, znacie, to tam troszeczkę tak Wam pokażę mniej więcej. Deseczki. W sumie nie oglądałam tego. Tutaj takie muszle. Takie karty. Jak ta duża yy, karta, którą kupiłam. <clears throat> Fale, piasek ładnie. Tu coś takiego. No w tych papierach Mintay by Karola, no to są gotowe już kompozycje. Layouty takie. A to już się powtarza. I na końcu też do wycinania. Lovely Day. Podobają mi się te domki. Aparaty są świetne. Do wycięcia. Kwiatuszki. Tutaj to jest żółta, jak piasek. Tu taki piękny. <clears throat> Tu taka kompozycja. I deseczki bardzo ładne. Tu jest róż, żółty. Coś takiego. Z tyłu deski coś takiego. I takie coś, takie te karty. Bardzo ładne kolory, delikatne. I znowu karta do wycięcia. Farm Life Mintay by Karola. Wszystkie są dwadzieścia cztery arkusze. Tutaj ładne kolory. Te maki ładnie wyglądają.
Tu mamy taką kartę, <clears throat> a z tyłu, z tyłu coś takiego. Tu mamy coś takiego. I taka krata, jak obrus. Tu takie coś. A tu żółte. Deseczki. I żółta krata. Takie piękne kwiatuszki. I pszczółki tu. A z tyłu zielona. I tutaj karty z takimi grafikami. A z tyłu one wyglądają w ten sposób. I na końcu też arkusz do wycięcia. Bloomville. Piękna wiosenna kolekcja. To widzieliście już duży arkusz tych elementów. A tutaj ślicznie, ślicznie wygląda. Cegły. Tutaj na okładkę, na kartkę. I takie jak deski. Coś takiego. I drzwi. Tutaj kwiaty. Ja lubię takie wzory. <clears throat> Wtedy tutaj zdjęcie ładnie, ładnie wygląda, a i nie żal zakrywać kompozycji. To jest piękny arkusz. Mi się tak kojarzy właśnie z tą kolekcją te grochy, takie pomarańczowo-ceglane. Tutaj mamy motyle piękne. I tutaj z tyłu listeczki. I tu piękne grafiki na małych tagach, kartach. Śliczne. I to do wycięcia. I jeszcze Christmas Stories. Widziałam albumy z tej kolekcji, to jest starsza już kolekcja, ale była, a zbliżają się święta. No to za dziesięć złotych taki bloczek, to czemu nie? Tu są elementy do wycięcia, prezenty. Ten kubek jest świetny. Tutaj mamy coś takiego. A tu taka zieleń. Ładne.
Tu mamy takie coś. Tu też gotowe, nie wiem, na okładkę czy na kartkę i, i tutaj wyciąć te elementy na pianeczkach. Odkleić i deseczki. Tutaj poinsencja i z tyłu deski. Tutaj do grudniownika, cyferki, bardzo ładne, a z tyłu piękny kolor. To można wykorzystać, bo wiadomo, że to wykorzysta się raz, tak? Tu karty i z tyłu one wyglądają w ten sposób. Bardzo ładne, bardzo ładne te. Nie są takie mocne te, te kolory, ale nie są takie mm, przydymione i, i, i zamazane. Fajne. Oczy nie bolą od patrzenia. Bardzo ładne, śliczne. Także to są moje letnie zakupy wakacyjne, czyli Scrapbooking Shop, Paper Concept i Empik. No i te dwie rzeczy w Tigerze. Nożyczki bardzo fajne w, z Tigera. Yy, także co? Mam nadzieję, że zakupy moje Wam się podobały. Pewnie czekacie na pracę z nich. Yy, mam nadzieję, że prac będzie teraz więcej. Jest yy, jesień, prawie zima yy, i, i może więcej czasu będzie właśnie na tworzenie. Bo lato jednak sprzyja do tego, żeby być na świeżym powietrzu, gdzieś coś jechać, zwiedzić. No, także, także tyle na dzisiaj mam. Zapraszam wszystkich na moje inne filmiki i do następnego razu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i ciepło w te chłodne dni. <laughs> Dzięki, że subskrybujecie i komentujecie moje filmy i do następnego razu. Pa, pa!